Dzień dobry, witam wszystkich. Jędrzej Górny, firma Heksagon. Dzisiaj jesteśmy w Pszczelej Woli. Nie wiem, czy dobrze widać, tam z tyłu Technikum Pszczelarskie Pszczela Wola. Dostarczamy nasze wialnie do pyłku kwiatowego do bardzo fajnego sklepu pszczelarskiego Pszczele Zacisze, które mieści się na terenie kampusu Technikum w Pszczelej Woli. Pszczele Zacisze. I właśnie zobaczymy teraz, Szymon już jest w środku, rozmawiają sobie panowie i pokażemy asortyment. Sklep powstał 2 lata temu i cały czas poszerza asortyment. Nasza wialnia już wystawiona.
No teraz nie wiem, czy widziałeś na
Pięknie, można przyjść, pooglądać, zobaczyć, jak wygląda.
znaczy jest film. Widziałeś, jak my tam robimy tam dalej chłopak przyjechał, Łukasz Werejas.
Można też popatrzeć sobie na inne produkty, ule, książki, miodarki.
Ma tam 8 tysięcy nie? Przyjechał, nakręcił materiał, jak tam robiliśmy, to wiesz,
Tu jest ciekawa miodarka.
tam to u mnie przyjechał, na przyczepę, zostali,
Taką można miodarkę ciekawą Logara na przykład nabyć.
czy jeszcze zdjęcie tej jego pracy, to teraz na przyczepę ciężko.
Bardzo fajne. Inne podstawowe takie produkty jak etykiety, opakowania na kremy, buteleczki. Wszystko, co pszczelarze potrzebują.
Ja się nie przecież filmu. Ja taką mamy jeszcze jakieś tam opcje.
Podejdziemy jeszcze do stoiska z książkami.
Pomonting jak na razie zostały.
Też różne reprinty. Niektóre nowsze, niektóre czasami trochę kontrowersyjne tematy też można tu zbadać.
Robię tak
Porządnie wyposażony sklep pszczelarski od ramek po miodarki, po stojaki. Zobaczcie, stojaki regulowane. Super. Jeżeli kogoś coś interesuje, zapraszamy do kontaktu z Pszczelim Zaciszem w Pszczelej Woli. Super. Ja jestem bardzo pozytywnie zaskoczony, bo tak powinien być wyposażony sklep pszczelarski.
No za dużo więcej wchodzi. I tego ma taki tak?
Nie tylko jedna firma, tylko wielu producentów.
Dobra, pokażę ci jeszcze. Tutaj na czerwono.
Spory wybór.
Wiesz, to pszczół nie zakłóca, nie?
Spory wybór też tych samych sprzętów w różnych cenach, w zależności od jakości, w zależności od tego, co komu pasuje.
Jak gdzieś otworzył coś niechcący i tak dalej, no to one ogólnie to już mamy sprawdzone. I on chciał taki widłowy tutaj, no, taki zrobiliśmy.
Zapraszamy. Pszczele Zacisze, Pszczela Wola.
A tutaj
Kto jest w pobliżu, to wpadajcie, róbcie zakupy, szykujcie się do sezonu. Cześć.